E, siemaneczko, witam z pokładu Kawasaki E R pięć, rocznik dwa tysiące piąty. Dzisiaj je ożywiłem. Dlaczego? Dlatego, że jak byłem po ten motocykl, niestety nie, nie, paliwo nie dochodziło, dlatego postanowiłem też wyjechać sobie na nim, jak już go odpaliłem i, i jeździ, yy, i go sprawdzić od razu przy okazji, prawda? O Kawasaki E R pięć nie ma co za dużo mówić, bo tego jest tyle, że masakra. Ja już jeździłem takim motocyklem. Chociaż muszę powiedzieć, że wydaje mi się ten silniczek troszeczkę tutaj żwawszy niż w tamtym. Opony fajne Pirelli Angel z osiemnastego roku tutaj ma. Ten motocykl to jest taki sto dwadzieścia pięć na sterydach. A powiem wam jeszcze jedną sprawę. Jeśli chodzi o ten motocykl, że to całkiem fajnie, żwawo idzie jak na pierwsze moto. Wiadomo, że technologia tego motocykla już jest taka trochę starsza, ale co z tego? Silniki tu są pancerne. Mocy starcza. W sumie do takiego jeżdżenia, wiecie, turystycznego to zupełnie starczy. Pozycja bardzo wygodna na tym i tak dalej. No dobrze. Jedziemy. cztery kilometry już tym zrobiłem. Jedziemy dalej. Zobaczymy, jak to idzie. Na to, że co nie jechało, <laughs> to to teraz lata dobrze. Super. Mam problem taki, z takimi mniejszymi motocyklami, wam powiem. Z racji tego, że to jest dużo lżejsze. I tam jestem już nauczony w, w tych, tych mocniejszych motocyklach, że to się inaczej trochę prowadzi. Do mnie to teraz takie leciutkie to jest tu z przodu. No to znaczy ten przód nie z przodu, tylko przód jest taki leciutki. I dziwnie mi się to prowadzi. Ale tak, idzie dobrze. Silniczek ma zdrowiutki. Kurde. Pali laka na piachu jak... O, nie wiem na czym skończyłem, ale... <laughs> Jadę już od mojego ojca. Kawasaki się sprawuje bardzo dobrze. Muszę przyznać, już mówiłem to wcześniej, że lepiej jeździ niż Legendy.
To jedziemy. Redukcja, piąteczka, czwóreczka, trójeczka i ogień. Złoty siedem idzie w tej chwili, a poszedł jeszcze więcej. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, to wszystko na dzisiaj. Eee, sprzęt będę testował sobie dalej. Eee, dlatego wam powiem, e, sprzęt sobie będę testował dalej, żeby trochę... O, jaki ładny ten czoperek akurat do Kazia by się ten podobał. Eee, z wami się żegnam i do następnej nagrywki. E, następna już najprawdopodobniej będzie na kanale u Domi też, e, z naszego wspólnego wypadu, więc zapraszam do Dominiki oczywiście, do Domi Motoblog, na oglądanie naszych wspólnych wypadów. Strzała ją.